Witam, jestem specjalistą do spraw wsparcia zdalnego w ramach usług FarmSight Services.
Ich bin Kundenberater für vernetzte Dienstleistungen. Wie sieht es eigentlich aus, wenn ich Sie dabei unterstütze, die Leistung Ihrer Maschine auf kostengünstige Weise zu steigern?
Czy wiesz, że mogę pomóc Ci w opłacalny sposób zwiększyć wydajność Twojej maszyny?
Einige Kunden wählen unsere Dienstleistung zur Mähdrescheroptimierung und teilen mit uns ihre Maschinendaten.
Wielu klientów decyduje się na naszą usługę optymalizacji kombajnu i udostępnia nam swoje dane dotyczące maszyny. Na początku sezonu zbiorów odwiedzamy klienta w terenie, sprawdzamy wydajność maszyny i upewniamy się, że wszystkie ustawienia zostały wybrane prawidłowo. Później możemy również zdalnie monitorować wydajność maszyny.
Beispiel. Dieser Mähdrescher fährt langsamer als alle vergleichbaren Maschinen in der näheren Umgebung.
Spójrzcie, ten kombajn jedzie wolniej niż wszystkie podobne maszyny w tym obszarze.
Da schauen wir doch mal, ob es
Sprawdźmy, czy w tej maszynie wprowadzono jakieś nietypowe ustawienia. Klientka wyjaśnia, że próbowała już różnych ustawień na potrzeby bieżących warunków uprawy, ale żadne nie były zadowalające.
mit seiner Erlaubnis kann ich den Displayfernzugriff starten.
Za zgodą klientki mogę rozpocząć sesję zdalnego dostępu do wyświetlacza. Operatorka wyjaśnia warunki omłotu oraz informuje mnie, jakie zmiany już próbowała wprowadzać. Wraz z operatorką sprawdzamy bieżące ustawienia podczas pracy kombajnu. Bazując na swoim doświadczeniu w zakresie konfigurowania wielu kombajnów w różnych warunkach przez całe sezony, jestem w stanie podać odpowiednie zalecenia.
Mit meiner Erfahrung, die ich durch die Einstellung vieler Mähdrescher in verschiedenen Fruchtarten und Bedingungen gesammelt habe, kann ich in diesem Fall eine konkrete Empfehlung geben.
Klientka zgodnie z moją poradą zmienia parametry szczeliny omłotowej. Razem sprawdzamy rezultat. Wydajność maszyny i jakość omłotu natychmiast się poprawiły. Klientka jest bardzo zadowolona z szybkiej i skutecznej pomocy z wykorzystaniem funkcji Remote Displayed Access. Pracuj zawsze z maksymalną wydajnością dzięki usługom FarmSight Services dostępnym u lokalnego dealera John Deere.
Werden auch Sie mit hoher Leistung dank Farmside Services von Ihrem John Deere Vertriebspartner.